Czekaj, jest włączony? Jest. Nagrywa się. Ty się witasz?
Też.
Jak też. Ale mikrofon przy ten, ty gesowujesz. Cześć, siemanko.
Hejka.
Witamy Was bardzo serdecznie dziś znowu z naszego przydomowego ogródka, a w sumie bardziej dzisiaj warsztatowo, tyle tylko, że na dworzu. E, zaczynamy budowę czego? Króliczarni, klatki dla królików. Coś jeszcze? Mówisz coś?
Nie, nie, nie.
Dobra, majster, prezentacja. <laughs> Nie siły, tylko materiałów. <laughs> Ok, tutaj mamy takie kantóweczki. One są osiem i pół na sześć i pół centymetra. Bardzo grubiutkie. My takich grubych nie potrzebujemy, dlatego będziemy je ciąć wzdłuż na pół. Roxy! Tu już mamy przygotowaną piłę sobie do tego celu. Czekajcie, obejdę to, opowiem Wam co i jak. Z tego względu, że one są bardzo grube i toporne, to nie braliśmy sobie tej miarki, która tej, tej takiej, ja nie wiem jak to się nazywa, prowadnicy, tak? Czy coś w tym stylu, która by to nam cięcie tutaj, te, ten...
Która by prowadziła, jak nazwa, prowadnica, no.
No właśnie, no widzicie, Jarek zawsze wie co powiedzieć wtedy, kiedy ja się zatnę. E, dlatego przy, przymocowaliśmy sobie taką prowadnicę. Masz tą, ten kąt prosty tutaj? Pokaż, jak to tam wygląda.
Może lepiej nie pokazuj.
Nie, no jest dobrze. Widzicie, odległości sobie wymierzyliśmy. Tutaj cztery trzy i z tamtej strony cztery trzy tak samo. I to przymocowaliśmy sobie tą listwę, która będzie teraz naszą prowadnicą. No nie, czekaj, tak. Te same odległości są. Przymocowaliśmy sobie na, na te ściski stolarskie i to są takie solidniejsze, bo przed chwilą używaliśmy tych z Parkside'a. One są fajne, ale nie do takich, no nie mają takich szczypiec jak te, nie? Takich długich. To są jednak takie stare, które mają długie tutaj te ramiona, można wysięgnąć daleko i chwycić. Pod spodem też podłożyliśmy sobie kawałek drewienka, żeby nie, nie uszkodzić tej blachy tutaj. To jest dosyć cienka blacha i może się wygiąć przy takim ściśnięciu tego porządnym. No, maszyna marketowa, ale najważniejsze, że zdaje tutaj egzamin do takich prac, jak my potrzebujemy.
Shit maszyna.
Shit maszyna, ale w sam raz dla nas.
Nasze dziadki to by nas śmiechem zabiły, jakby zobaczyły takie do cięcia coś.
No ale robimy czym mamy.
To prawda. Znaczy, no to jest taka właśnie o, do domowego majsterkowania. Nie jest to do cięcia jakichś tam grubych yy, pni konarów i, i dech i tak dalej, tak. Ale do tego, co my tutaj sobie przy domu próbujemy zrobić zawsze, czy tam na działkę, to w zupełności wystarczy.
No zobaczymy, czy ona da radę, czy uciągnie w ogóle takie cięcia wzdłużne.
No właśnie, to jest pytanie, czy da radę taki. Te, te, pamiętacie, co cięliśmy, te okrąglaczki? No to tak powiemy wam, że tak.
No okrąglaki to już były chyba takie maksimum ich.
No, ale one są w sumie, no może by, można by było powiedzieć, że są grubsze, nie?
Jej, bo już momentami stawała.
Te okrąglaki miejscami od tego, co my teraz będziemy cięli. No zobaczymy. Mamy nadzieję, że to pójdzie jakoś. Dobra, przełączamy się na widok teraz pracy. Ludzi pracy.
Pierwsze cięcie za nami. Wysz, wyszło jako tako.
Roxy! Czemu jako tako dobrze wyszło?
Jako tako, kto zgadnie z jakiego to kanału.
No, Albert, pozdrawiamy. Czy nie miałam mówić? Ups. Dobra, czekaj.
Kto zgadnie z jakiego kanału, pozdrawiamy Albert.
Tu są cztery. A tu są cztery i dwa. Wiecie, my ekspertami nie jesteśmy, nie? Było, nie było, jest dobrze. No jest dobrze, no co?
No jest dobrze, no co?
Nie, to nie, to nie musi być co do milimetra. To się wszystko zgadza. Proszę. Pani od nagrywania, od dźwięku, od przytrzymywania, podtrzymywania. <laughs> My nie potrzebujemy ekipy filmowej. My to wszystko robimy sami.
Ty to kręcisz?
Tak, to się kręci.
Oszalała? Wyszło jako tako. To nie jest, zaznaczamy, poradnik żaden. Mamy jakiś tam projekt.
Nie jakiś tam, jak robiłam, tak z sercem, no.
No dobra, no to dlatego mówię jakiś tam.
Dobry projekt mamy, nie słuchajcie go.
Z papieru próbujemy go przenieść w rzeczywistość.
No.
Z płaskiego na trójwymiar zrobić.
No.
Także
Ale z tych bazgroł to tam ciężko będzie. Ale
no wszyscy chwalili, co ty gadasz.
damy radę.
Nie, no będzie dobrze. Ja myślę, że, że jest okej, jak na, na warunki, które tutaj mamy, to ucięliśmy to, znaczy ty uciąłeś to bardzo idealnie wręcz.
Warunki? Warunki mamy dobre. Ludzie chcieliby mieć taki sprzęt.
No. No teraz wam z bliska jeszcze pokażemy. No zobacz. Jest równiutko, wszystko jest okej. E, tą resztę sobie potniemy już poza kamerami, bo tak będzie wygodniej dla nas. A zaraz się w-, połączymy z powrotem, jak już będzie pocięte. I przystąpimy.
Macie przerwę, możecie iść na kanapkę.
Pani z nadzoru jak zwykle na swoim miejscu. No, pocięliśmy już sobie, docięliśmy wszystkie te kantówki tak jak chcieliśmy. Tu są takie grubsze, no różne rozmiary. Mamy takie rozmiary, które nam są potrzebne po prostu do realizacji tego projektu. Jakby ktoś jeszcze nie widział projekt, o którym Jarek mówi źle, a inni mówią dobrze. <laughs> Tu mamy jeszcze takie cieniaski. No, tu jeszcze dwie kantóweczki, takie grube są, zobaczymy, czy będą potrzebne, ale według obliczeń powinno to wystarczyć. Takich obliczeń niedokładnych, co prawda. Prawda, Jaruś?
Się nie wypowiem.
<laughs> Bardzo niedokładnych. No nic. Yy, mamy tego w nadmiarze, także spokojnie. Wystarczy na pewno wszystko. I teraz zabieramy się za tworzenie, już Wam pokazuję. Zabieramy się powoli za tworzenie konstrukcji. Będziemy sobie robić takie drabinki. Takie drabinki, o. Przed chwilą biała kaczuszka była na obchodzie. Teraz przyszła ta ciemna. No właśnie, dobrze proponujecie, żeby tam imiona tym kaczkom powoli jakieś zacząć dawać, bo nie wiadomo, o którą chodzi. Ale zobaczcie, jaka piękna pogoda się zrobiła. Zajrzymy do tamtej kaczuszki, do tej białej. Bez paniki, bez paniki, drodzy Państwo. Ona dosłownie chwilę temu była na obchodzie, ale wychodzą tak dwa, trzy razy dziennie maksymalnie. O, zobaczcie, ona siedzi. Idź, Roxy. Ta tutaj ładnie siedzi. Pani z nadzoru, idź stąd. No już, uciekaj, nie strasz jej. Także zrobił nam się piękny dzień. Jest szansa na to, że jednak coś z tych wisionek będzie. Co prawda w tej chwili nie widzę. O nie, czekajcie, jest. O, widzicie?
Pszczółki przyleciały, jednak będziemy chyba mieli jakieś wiśnie, bo tutaj lata nam zapyla. Słychać tutaj po prostu zapylaczy, słychać, że bzyczą dookoła. Zrobiło się ciepło, co prawda jest wiatr, ale jest słonecznie i ciepło, więc one wszystkie wyleciały. Jarek na mnie patrzy, jak na idiotę, że gadam do siebie. Znaczy do kamery, do was. Ja do nich gadam, nie do ciebie. No. Dobra. Yy, no nic, robimy sobie po prostu chwilę przerwy i za chwilę zabieramy się z powrotem do dzieła. Tak się relaksuje majster. Majster, relaksujesz się?
Daj żyć.
No trochę nas to kosztowało teraz znowu czasu. Przede wszystkim, bo nie tyle energii, co czasu, żeby to wszystko sobie wymierzyć, poustawiać, dociąć. No. Pobojowisko. Dobra, nic. Chwila oddechu i zabieramy się. Tam masz wyrównane?
Tak.
Dobra. Tu, tu, tu. No i jest. P trzy. Przód cztery. Dobra. No, dzisiaj to nam pogoda dopisała, co? Rewelacja. Roxy, ty tu jesteś potrzebna akurat.
Jak świnie siodło, jakby to pani powiedziała.
Jak świni siodło, dokładnie. Nadzór musi być, prawda? Ale jesteśmy chamy, nie pokazaliśmy wam, jak, jak sobie wymierzyliśmy kąt. Eee, sami sobie dojdziecie do tego na pewno.
Bez różnicy, które?
Co? To obojętnie, pierwsze lepsze z brzegu. Ołówek.
No nie można wszystkiego pokazywać, no też.
No nie, wszystkiego nie możemy. Trochę tajemnic musi być. Dobra, teraz tam jeden na drugi. Docięliśmy sobie osiem kantówek, tylko po cztery paczki jakby, bo jedne są dłuższe i wszystkie są cięte pod tym samym tutaj kątem. I tak samo te są cięte pod tym samym kątem, że potem będziemy mogli po prostu zrobić ten skos dachu odpowiedni. sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt i dwieście czterdzieści. Patrzę, co te kaczki tam.
No dobrze, Bobra.
Tutaj muszę z tej strony. Nie poleciała na roksiałę. Tamtą trzymasz.
Nie na wodę.
<laughs> Na wodę właśnie. Widzisz, i mnie nie widać. No a to na wodę. Jest na wodę. Teraz to musimy sobie zabrać stąd, bo będą nam tu przeszkadzały. Tak, te trzy niech zostaną. Teraz tak, z tych zabieramy też. Ojejki, to jeszcze jest ciężkie trochę. Roksiałka, teraz musisz stąd iść. Bo tutaj nie możesz być. Idź, idź, idź.
No idź tam. Idź. Idź, zobacz, czy Agata idzie.
Tak. I tak. Znaczy się tak wyżej. Ja nie wiem. Całe studio nagrań tu jest jeszcze. To tu zostaje jeszcze wkrętałkę trzeba przynieść.
Idź, Roxy, po wkrętałkę.
Idź przynieść wkrętaczkę. No.
Nie kaczkę.
Nie kaczkę. Wkręta-, wkrętaczkę. Dobra, tutaj weź tak mniej więcej masz wyrównane. Tu będzie trzeba
No i tak mierzycie od, od stąd wysokość.
od dołu. Od dołu mierzymy i lecimy. Tutaj będzie
No puszczę następny mniej więcej.
tak mniej więcej, żeby były. Dobra. Kąt jest ten, który powinien być. Tak.
No dosyć.
Chyba. Chyba jest. Wszystko się ukaże. No. Czyli tak mniej więcej będzie to. Teraz wkrętarka i nie będziemy tego nawiercać chyba, nie?
Absolutnie. Ileż to roboty.
Mm. Więc one mają
Cztery.
Dobrze robiliśmy tak. Cztery, czyli tu by musiał, bo ta miała być niżej, a więc, a więc skoro niżej, to miało być na pięćdziesięciu centymetrach będzie tych, czyli na czterdzieści sześć, tak?
Czterdzieści.
Na czterdzieści sześć. A potem już od tej będą pięćdziesiątki leciały. Yy, nie, sześćdziesiąt. Dobrze ja mówię? czterdzieści sześć, czyli tu. I potem od tej by miały lecieć, bo na sześćdziesiąt mówiliśmy. Ja nie będę jeszcze pisać, ale tak zaznaczę, żebyśmy wiedzieli mniej więcej.
Nie pisz, jedynie rysuj.
Tak. I nie, no coś nam tu nie wychodzi. Bo jak tu sześćdziesiąt, to tak górna miała taka, a w sumie to chyba tak, bo tutaj ten przód to jest sześćdziesiąt parę. No jest, nie, nie będę jej podnosiła więcej, bo i tak jest teraz na sto siedemdziesiąt ta górna ta klatka by była na, na wysokości sto siedemdziesiąt, czyli tak na, dla mnie by była.
No i dobrze. No.
No tak, to, to zdołam włożyć i ten. Dobra. Na wysokości oczu. No tak, ta będzie się zaczynała tutaj na pięćdziesięciu i wtedy, no tak mówiliśmy, że od pół metra będzie dobrze w obsłudze, żeby tam dojść. Bo mo-, mamy jeszcze zapas, więc można by było ewentualnie, bo ta klatka, ta górna będzie bardzo z tyłu wysoka, nie? Yy, nie z tyłu, tylko z przodu. Ale to może być dla gigantów po prostu. Tylko jak takiego giganta z góry zdjąć. <laughs> Co?
No i dasz radę.
Takie trzydzieści kilo. Jak z paczkomatu. <laughs>
Sto pięć dorobimy. Będziesz miała podium.
Króliki. Paczkomat dla królików robimy.
Podium zrobić pierwsze, drugie, trzecie.
<laughs> Albo tak. Dobra. Czyli to jest tył, to jest przód.
Co?
Jest. Mówię, tam to jest tył, to jest przód. No i na pięćdziesięciu centymetrach pierwsza klatka. Jak ja sobie kucnę, to tutaj mam dobry, dobrą obsługę. No. Ta najwygodniejsza jest ta środkowa. Dobrze, proszę pana, to chwila przerwy.
Niech będą najmniejsze.
Trzeba iść po wkrętarkę. Dobra, jest wkrętaczka. Jest trochę zmiana planów, zmiana koncepcji, delikatna. W międzyczasie powstała.
Ale nie za bardzo znacząca. Chodzi o to, żeby te szczebelki tylko jednak odsunąć bardziej jeszcze od siebie. Yy, bo tam jest jeszcze grubość deski przecież, która przyjdzie na to, także musimy jeszcze o tą grubość deski, tam około dwóch centymetrów jeszcze je przesunąć. Także tak, to jest dobre wszystko. Najważniejsze, żeby tutaj teraz było. Tutaj musimy mieć czterdzieści sześć, zaznaczone jest i z tej strony tak samo musi być czterdzieści sześć. Hmm. Teraz tak. Ja myślę, nie wiem, aha, ty będziesz trzymał, bo ty masz więcej, ale jeszcze nie trzymaj, bo ja muszę jeszcze zmienić, yy, bo to są na, na te. Jak to się nazywa? Torx? Czy jak to się nazywa?
Co są?
No to są takie na te torksy, czy jak to, nie, torksy? Nie, jak to się nazywa?
Mhm.
Toreksy? Jaki tu jest? Ten? Tu. Tu jest, widzisz, że tu jest ten. Przesuń go troszeczkę w tą. Tak. Czyli tu miało być po jednym, bo to jest ten pierwszy, tak?
Mhm.
Dobra, nawiercam. Idzie dobrze, idzie. Okej. To jest dobrze. Jedziemy to i potem sobie odwrócimy, żeby było wygodniej, nie?
Nie, teraz tą stronę.
Dlaczego? Ale to będzie mi niewygodnie, żeby i do nagrywania i wszystko. Jak ja tam się wygnę?
Jesteś gibka.
Wiem, że jestem gibka, ale nie aż tak.
Gibka kobitka.
Dobra, czyli my mówiliśmy, że sześćdziesiąt, e, sześćdziesiąt cztery, no to od tego sobie będę liczyć. Jak już tu zaznaczam, to by było cztery, czyli sześćdziesiąt cztery i te dwa centymetry to jest sześćdziesiąt sześć, tak?
Mhm.
To już tutaj zaznaczę. I teraz jeszcze tak pro forma, żeby mm, wiedzieć. Pójdź tam. I tutaj tak będzie tak samo, sześćdziesiąt sześć, nie? sześćdziesiąt sześć. No i dobrze, tak wyjdzie. Mhm. Powinno być dobrze.
To weź go ustaw, nastaw. Dobra. Tak. I ten trzeci. Bo nie zaznaczyłam go w końcu. sześćdziesiąt sześć. Dobra, tu jest sześćdziesiąt sześć. Czy oni coś widzą w ogóle? Ja tutaj będę kręcić? Jak nie widzicie, to trudno.
No już, która minuta filmu też nikt nie ogląda.
Dobra. Pięknie. Te, kurczę, te wkręty ciesielskie to naprawdę idą jak złoto. Teraz trzeba pamiętać, żeby ten też był odwrócony. Tak? Żeby kąt zachować. Weź jeszcze trochę, bo się nie... Okej. czterdzieści sześć. czterdzieści sześć. Dobra. Hmm? I tu muszę zaznaczyć przecież najpierw. Te były sześćdziesiąt sześć, nie? Czyli czterdzieści sześć, sześćdziesiąt sześć.
Dzień dobry, córeczko.
Cześć, córcia. Tego będziesz musiał dogiąć, ale tutaj też trzeba go unieść trochę, nie?
Tak, w tajemnicy przed Wami już coś ustaliliśmy sobie. A mianowicie mocowanie dachu po prostu. Bo ten projekt, to, że on jest wykonany, to nie znaczy, że to wszystko już jest tak na tym projekcie super zaznaczone. Bo my nie jesteśmy projektantami, czy jak to się nazywa, inżynierami. My to po prostu wszystko robimy tak z głowy, a potem na bieżąco jeszcze modyfikujemy, co tam, co tam ma być. Tak się chciałam stwanić, żeby... Nie mamy jakiejś listewki do narysowania. I teraz to, to wyginam, nie? Tak jest też dobrze. Nie?
Krzywo też jest dobrze.
Krzywo też prosto.
Rosół potwierdza.
Rosół potwierdza. Dobra. To to na razie można zdjąć, te trzy. Trzy dodatkowe. I tak będzie po prostu na daszek wyglądało.
Gdzie jest ta linia?
Schowałeś ją pewnie.
Co?
Tu.
A tu.
Masz ją tam?
No mam.
Hmm? I tu.
Dobra. Nie wiem, co tam widzieliście, ale tak zrobimy pozostałe też. No, takie coś. Ale to jest gigantyczne. To jest strasznie wysokie. Strasznie wysoka. No tak, ale... Ale w sumie to prawda jest taka, że ja po prostu wolę przy obsłudze tych królików mieć jakiś stołek, na który będę wchodziła i tam do góry yy, im ten miała dawać czy coś, a tutaj mieć faktycznie na kucka i, i dobre dojście do tej dolnej klatki niż yy, odwrotnie, nie? Żeby tu się jakoś trzeba było schylać bardzo mocno, żeby dojście do tej dolnej klatki było już lepiej sobie z, ze stołka górną obsługiwać. To gadaj. <laughs>
Kończymy na dzisiaj. Bajo.
No i dzisiaj kończymy. To, to co zrobiliśmy, to i tak dużo było. Docięcie tych wszystkich e, kantówek na odpowiednią grubość, szerokość i tak dalej. Trochę nam zajęło. Jest już piętnasta trzydzieści, także fajrant na dzisiaj.
Tak jest.
Widzimy się jutro. Pa!
Hej.